Już tylko dwa zespoły pozostały w walce o Puchar Króla. To jeden z nich już niedługo będzie mógł mianować się zwycięzcą tegorocznej edycji. Atletico Madryt zmierzy się z Realem Madryt. Witamy wszystkich fanów piłki nożnej. Dzisiaj poznamy zdobywców Pucharu Hiszpanii. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapraszamy na to spotkanie. Atletico Madryt mierzy się z Realem Madryt.
Doczekaliśmy się, proszę Państwa, na ten mecz czekała cała Hiszpania, a wraz z nią spory kawał futbolowej Europy. Finał Krajowego Pucharu zawsze ma w sobie coś wyjątkowego, a Puchar Króla to przecież jedne z najbardziej prestiżowych rozgrywek tego typu. Miejmy nadzieję, że waga tego spotkania nie przytłoczy zawodników i zobaczymy tu grę pełną hiszpańskiej pasji.
I rozpoczęli pierwszym kopnięciem finał Pucharu Króla. Niebawem dowiemy się, komu przypadnie to wspaniałe trofeum. Realizator przedstawia nam teraz wyjściowy skład Atletico Madryt. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. W defensywie José María Jiménez wystąpi razem z Clementem Lenglet. W ataku zaś zobaczymy Antoine'a Griezmanna współpracującego z Alvarezem. Dobrze, blokuje teraz strzał. Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Ederem Militao. Jude Bellingham oraz Federico Valverde zagrają w środku pomocy, a na pozycji napastnika Mbappé. Teraz jest niepilnowany! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i...
I mamy gola! Atletico zdobywa bramkę otwierającą wynik finału Pucharu Króla.
Spójrzmy raz jeszcze. Bardzo dobre było to dośrodkowanie na skraj szesnastki. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. Przy piłce Alvarez. Uwaga, okazja! Piąstkuje, niebezpieczeństwo oddalone.
Jude Bellingham. Real traci piłkę. Jude Bellingham. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Uwaga! Strzał! Nie, nie daje się zaskoczyć. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Atletico traci teraz piłkę. I teraz z dystansu. Próba. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Julian Alvarez. No i piłka dla Atleti. Piłka oddana przez Atletico. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Alvarez, co za okazja! Groźnie było. Dobra interwencja. Dośrodkowanie Griezmanna. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gwizdek zaczyna drugą połowę meczu. Do tej pory górą Atletico, ale prowadzenie jedną bramką to nic pewnego. Niecelne teraz podanie Griezmanna. Kylian Mbappé. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Tchouaméni. Valverde.
Jest strzał, uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Świetne, filtrujące podanie. Griezmann! Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki. Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło. Mina Nevera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
Valverde. Federico Valverde. Aurelien Tchouaméni. Lucas Vazquez. Rodrigo. Znajduje tam Kyliana Mbappé. A jednak blokuje to. Wspaniale. Mocne wejście, ale czyste. Mbappé. Jude Bellingham. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Teraz wspaniała okazja! A i niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
A teraz będzie dobra okazja. Uwaga, wciąż może być gol. I udana interwencja. Kylian Mbappé. Zobaczmy, co teraz zrobi Mbappé. Nie oddaje piłki. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. I bramkarz górą. Atletico traci piłkę. Federico Valverde. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Griezmann w pole karne. Fantastyczna kontra. Naprawdę miło się to oglądało. Aż do momentu tej próby strzału.
Tak, całe rozegranie akcji przebiegało bez zarzutu, ale tak niecelny strzał przekreśla to podejście, a szkoda, było groźnie.
Real ma teraz miejsce z boku.
Vinicius gotów do odbioru. Świetnie przeczytał wrzutkę, ale wciąż może być groźnie. Powinien wybijać. I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni.